Proszę zwrócić uwagę na następujące informacje dotyczące bezpieczeństwa. Należy ich zawsze przestrzegać. Wszelkie zmiany lub modyfikacje urządzenia powodują natychmiastowe wygaśnięcie gwarancji. Nie należy przenosić pełnego ciężaru ciała na jedną nogę urządzenia. W przypadku zmiany ustawienia wysokości siedziska w trakcie siedzenia istnieje niebezpieczeństwo upadku do tyłu. W przypadku uszkodzenia urządzenia lub niewłaściwego dopasowania należy natychmiast zaprzestać korzystania z urządzenia. Nie należy przekraczać maksymalnego obciążenia stu dwudziestu kilogramów siadania. Nie odchylaj się do tyłu. Ze względów bezpieczeństwa za pierwszym razem podczas siadania będzie potrzebna asysta drugiej osoby. Jeśli nie ma innej osoby, siadaj tyłem do ściany. Stanowczo odradzamy korzystanie z Chairless Chair na schodach i podestach. Niemniej jednak, jeśli chodzenie po schodach w górę lub w dół nie jest integralną częścią procesu pracy i nie odbywa się częściej niż raz na godzinę, można pomimo tego używać Chairless Chair. W tym przypadku zalecamy zdjęcie i odłożenie nóg egzoszkieletu na stanowisku pracy, przy czym można pozostawić na sobie pas i kamizelkę. Zachowaj ostrożność przy dotykaniu urządzenia. Może dojść do przyczaśnięcia palców. Zachowaj ostrożność podczas biegania. Podczas pracy zaleca się zachowanie odległości do trzydziestu metrów. Dłuższe dystanse, które nie są pokonywane częściej niż raz na godzinę, są jednakże korzystne dla miejsca pracy ze względu na szybkie zakładanie i zdejmowanie Chairless Chair. Nie należy przekraczać maksymalnego obciążenia stu dwudziestu kilogramów. Zachowaj ostrożność podczas chodzenia po pochyłych podłogach, kratach i ruchomych elementach posadzki. Stosować tylko na wyznaczonych stanowiskach pracy. Zaleca się oznaczanie odpowiednich stanowisk pracy i mocowanie uchwytów do przechwytywania bezpośrednio na stanowisku pracy. Problemy lub wady należy zgłaszać natychmiast. W razie potrzeby należy natychmiast zdjąć urządzenie. Aby zapoznać się z objaśnieniami dotyczącymi szybkiego zdejmowania Chairless Chair, należy obejrzeć film przedstawiony w rozdziale szóstym. Ostatnia wysokość siedziska Chairless Chair zostaje zachowana. Generalnie zaleca się ekonomiczne przejście od siedzenia, stania i chodzenia do nieusztywnionego siedzenia przez więcej niż piętnaście minut z rzędu. Po trzech sekundach siedzenia następuje odciążenie. Dalsze informacje znajdują się w instrukcji obsługi.